Nogi połamał? Fiflak, jak tam nóżki? Fiflak, napisz na czacie, jak tam nóżki. I ziomek ma sześćdziesiąt ka. Czekajcie, bo on tu wpadł. O, dobra, co za debile, nie? Co za debile. Jeden zabił drugiego. A z tego Rafała dostaliśmy dwa ka. W sumie za jedną perłę dwa ka opłacało się. Ej, ten kostium jest tak O P, nie? Że miałem pisać... No wiesz, że miałem pisać, że mnie... A nie, bo bota ogarnialiśmy Foxy. Bo tamten bot się wywalił. Wiesz, już jest konkurs Foxy elegancko, nie? Tak nie mieliśmy jak, bo bot nie działał, nie? Ej, jego tu nie zabijałem chyba. Dzięki, Kowix, Elka twoja, szefie. Jego to chyba nie zabiłem. Czego z...
K O V I X pięćdziesiąt trzy sześćdziesiąt siedem.
Co jest? A on miał tarczę, dobra.
trzydzieści złotych.
Ziomek co na tarczy był.
Siema kocie.
Dzięki, zobaczysz na ten, na szocie, jak będziesz oglądał, bo pe- będzie szocik pewnie z tego, nie? Ja tak się wywaliłem. Elo, no nie! Nie logaj! I mam cię. Ile masz dolarków? Pokaż, ile masz dolarków. Ej, on ma jakiegoś dobrego seta! On ma jakiś plus na secie, nie? Nie wiem, czy to nie jest plus pięć jest. No mordo, i tak zginiesz! No co ty robisz, nie? No mordeczko! Dobra, nienawidzę diaksów, nienawidzę diaksów, nie? Nienawidzę diaksów. Ziom i tak zginie. I tak zginie, nie? Ale będzie uciekał. No po co ty w ogóle uciekasz? Nie, dobra, nie wytrzymam, nie wytrzymam, nie? I tak z... No debilu! Nie, dobra, no nie chce mi się, nie chce mi się, ty i tak zginiesz, czego ty... A dobra, tam jest jeszcze woda. No hit, że ja będę go w tym źródełku ganiał, nie? No to, to jest chyba jakiś żart w ogóle, nie? Teraz to mi chyba jakiegoś pranka robi. Nie wiem, woda to jest najgorsze, co istnieje na nowej wersji. Nie ma czegoś gorszego niż ta woda, nie? No jest jeszcze tu wszedł. Dobra, ale przynajmniej wyszedł z wody, nie? So plusy, so plusy. Przypominam, że koronka ze stręczem diaksowemu po dwa serduszka. Dwa serduszka dla diaksa, nie? Spoko, spoko. A więcej drewna to się nie dało na tym slash... Nie, jeszcze spadłem na dół, nie? Dobra, on mi jeszcze ucieknie, nie? Przecież jest taki debil. No mordo, i tak zginiesz! Nie, dobra, no nie chce mi się. Ile to można mieć tego, nie?
S K I L R Q sześćdziesiąt sześć.
Ziomek se i tak ginie, a i tak będzie próbował, nie?
sześć złotych. Kropka.
Przecież to trzeba mieć dwa I Q. No i tak zginiesz! Czego ty nie kminisz? No patrz, nie? Dobra, pojebie mnie, pojebie mnie, trzymajcie mnie, trzymajcie mnie! Nie! Już się zagotowałem, nie? Zagotowałem się, <laughs> zagotowałem się i tak zginiesz! Ile ty masz I Q? Nie, no nie. No nie, dobra, ile on może mieć I Q? Dobra, zrozumiał to chyba, zrozumiał! Zrozumiał, nie? Dobra, nie zrozumiał, nie? Ja za niego dostałem dwieście dolarków, nie?
Dobijam resztkę.
Eee! Dobra, biję tego Verma. Czekaj. A ten, ten Vermo, ja go wczoraj biłem, on mi będzie uciekał! On mi będzie uciekał, nie? Ej, dobra!
Perły... Perły admin zabrał? Ej, ja nie dobrałem pereł? Nie dobrałem per... Dobre, co to jest? Co to jest? Co to jest? Ja się pytam! Ja miałem pięć osiem Excalibur! Ja już wiem, dlaczego ja go goniłem dwa dni! On nie miał plusowych! On nie miał plusowych! On nie miał plusowych! Ja mam miecz! Ja z pięćdziesięciu ośmiu... No... No nara! No nie bij! Ja mam miecz jeden procent! Nie mam pereł! Ja uciekam! Nara! No i nagle mnie bije, nie? Przecież ty mnie i tak nie zabijesz tym wermem, nie? No teraz mnie będzie bił. Wermo codziennie uciekał, Wermo codziennie uciekał, ja mam miecz jeden, nie? No to jest hit, nie? Ej, panie adminie, panie adminie, tak się nie bawimy, nie? Ten Wermo codziennie ode mnie uciekał. A dzisiaj mnie bije, bo nie mam pereł i mam... Dobra, ej, jest miecz pięć osiem, jest już miecz pięć osiem, nie? Ale i tak uciekam, bo nie mam pereł. Ładnie, ładnie. Ładnie pan admin robi, nie? Ładnie. Tak mało biłem, nie? Ej, dobra, nie za... Nie, nie zabrał korony. Dobra, korona jest, dobra, korona jest git. Dobra, repnijmy się. Ej, nie chce ktoś jeden versus jeden bez... Dobra, dobra, ej! Ale korona jest do zwrotu! Korona do zwrotu! Zamienił mi koronę anarchii na kupę! Nie, no dobra! To jest przesada, to jest przesada, nie? Panie adminie! Korona zmieniła się w kupę. Ej, trochę śmierdzi. Czujecie? Czujecie, widzowie? Śmierdzi. Śmierdzi. Kupa anarchii stworzona przez Dexiego. No i ładnie, korona się zamieniła w kupę. <laughs> Wstawaj, zesrałeś się? No nie, no mam kupę, nie? Mam kupę anarchii. Jak chcesz odebrać koronę, to zadzwoń na Discordzie. A ładnie, dobra. Kosiara? Kosiara ma tutaj chyba jakieś zadanko dla nas, nie? Czekaj. Dzwonię, kosiara! Dzwonię! Elo.
Witam.
Oddawaj, oddawaj koronę. Halo?
Słuchaj,
No, słucham, słucham.
oddam ci koronę, ale pod jednym warunkiem.
No. Dobra, ja już się boję, ja już się boję warunku, nie? Boję się już warunku.
Warunek jest taki, że twoi widzowie muszą zostawić ci suba i łapeczkę.
No dobra, ej, dobra, widzowie!
Co ty na to?
Widzowie, proszę, zostawcie jednego suba. Jednego suba i lajka i kosiara odda. Bo tak to mamy kupę. I korona zniknie, nie? Korona zniknie. Dobra, zostawili. Zostawili, możesz oddać.
Dobra, zaufam ci im.
No halo! Oszust! Proszę oddać!
Już ci oddaję, już.
Już myślałem, już, już, już myślałem, nie? Już myślałem. No o, o, no i dobra, elegancko.
Proszę.
Dzięki! No ale co mam zrobić? Co mam zrobić?
Ziomek co się siedzi w trapie, nie? No pe pewnie w nim zginę. Już, już zginęłem. Tamten miał dużo. No i zlogał, on miał dwieście ka. Dzięki, killer. Już wam czas zaraz skracam. Łapka w górę, widzowie! Łapka w górę dla kosiary, nie? Nie, jeszcze zrozumiem, nie? Że dla mnie nie zostawicie, ale dla kosiarki nie zostawicie.
X K I L R Q sześć.
Dobra, najważniejsze, że go hitnąłem. Dobra, i będzie blokował. No. Halo! O dobra, wyszedłem. Już myślałem, że bombę będę musiał użyć. Dawaj, mordeczko, trzy ka moje. A, bo ja mam jump boosta, dobra! Oj, teraz petsowa, jest lepszy pecik teraz. Tamten gdzieś uciekł. Siema, Kajtor. No widzowie, cztery minuty i koniec top donajcika. Koniec top donate'a zaraz, widzowie. Jakby ktoś chciał Elkę, to polecam sobie wjechać, nie? Drugie miejsce i tak sto ka w razie czego wygrywa. Czy mam diaksową łopatę? Czemu nie, mam nie mieć łopaty? Nie czaję. Łopata jest do wychodzenia z trapów, bo dużo osób robi trapa z piaskiem i żwirem. Tu będzie jakiś Nemos duży. Dobra. Przecież... On padnie. On podobno miał Elkę. Ten ziom podobno miał Elkę. Nie chcę mi się w to wierzyć. Nie chcę mi się wierzyć, że ten ziom miał Elkę, nie? Przecież to był jakiś bait, że ten ziom miał Elkę. Ej, dobra, może być śmiesznie, jak on miał Elkę, nie? Ale wątpię. Myślicie, że miał Elkę? Stawiam, że nie. Ale może zobaczymy. Wątpię też wątpię, ale czasami takie przypadki się zdarzają, nie? Ej, dwie minuty i nikt nie chce litry na top jeden praktycznie, nie? Elka jak za darmochę. Dobra, patrzymy i... Ej, dobra, no nie miał. No nie miał, ale miał jeden dziewiętnaście dwa. Yy, taczka nie mam nielotki na sel. O kurwa. No debilu, czemu ty go nie... Przepraszam, że przeklnąłem. Przepraszam, że przeklnąłem, nie? Ja tylko kurde felek raz mi się wymknęło. No i tak zginiesz. Kolejny, kolejny, nie? Ziomek i tak zginie, nie? Ile to trzeba mieć I Q, nie? Dobra, ile taki deksik może mieć I Q? Bo nawet dodatniego bym mu nie dał. Jak on by hitnął tamtego, nie? Dzięki bardzo za donata. Czemu on nie hitnął tamtego anarchicznego? Dobra, do Ventrego możemy jeszcze tepnąć następnym razem. I pięćdziesiąt sekund i daję wam topeczkę zaraz. No i tu dobra, tu Dart i ten jest. Co wy robicie, chłopaki? Co wy próbujecie, nie? Gdzie oni mnie ten... A, oni mi Nemosa robią. Ej, dobrze, dobrze się Dart czujesz? Dobra, Dart chyba się źle czuje. No co wy robicie, czubki minecraftowe? Co mi łopaty hitają cały czas? Chodźcie na dół. Chyba padasz? No chyba padnę, nie? No chyba padnę, chłopaki. Możemy się pobić na równym, Dart, chodź. Przyleciała. Elo, Tosia.
No dawaj itemy to Tosio. No i se wchodzi do wody, nie? I widzowie, na Discordzie jest konkursik na klawiaturkę za pięć stówek. Foxy wysyła wam link na czacie do konkursu na Discordzie u mnie. Dobra, ski- dobra, to są... Ech, no dobra, to jest hit, nie? Tepłem się do tego idioty, nie? Ja mam tak mało pereł. Jak ja tu kurwa padnę, wiecie, że za to już jest ban. Ja wam mogę pokazać wiadomość od Petera. Dobra, ej, screenuję was wszystkich, kurwy, i daję wam bana w tym momencie. Pokazuję wiadomość od Petera, śmietniki jebane. Przecież ja się wyjebię tu, nie? Ja muszę coś takiego zrobić. Wiem, że to jest głupie, co robię, nie? Ale ja to muszę zrobić jak coś. Ej! Tu się nie da bomby dać chyba! Ej, tu się nie dało bomby dać! No i dobra, ja nie wiem, jak oni to zrobili, nie? No nie, mam kurwa za mało itemów, korytarz? Nie, mam za mało itemów, nie? Za mało itemów, ale kurwy i tak mają raczej bana. Bo Peter już pisał, że to jest banowane jak coś. Czekajcie. No nie ucieknę stąd, nie ma opcji, nie? Zobaczcie, co kurwy zrobiły, nie? No już nie chce mi się, jak ja to widzę, nie? No i patrz, co ziomek robi, nie? Dobra, śmiecie głupie, nie? Dobra, L, L na czacie, jebać was! I macie kurwy bana w tym momencie, nie? Bo mam wiadomość od Petera, gdzie napisał, że to jest banowane. Ty masz ononek bana, kurwo jebana. Kominiarz. A przypominam, że mieliście ostatnio bana na serwerze, nie?
Domino podkreślenie dwa tysiące sto piętnaście dziesięć złotych.
Gratulacje, kurwy głupie.
Elo.
Gamer, Jupek. Kto tu jeszcze jest? Tamten jaki manik? I tak już mnie kurwa nie zabijecie. Teraz, teraz to już, teraz to możecie próbować, nie? Teraz to możecie próbować, chłopaki. Kto tu jeszcze jest? Pokaż się. Wentry, dobra. Dobra, to tak. Zróbmy sobie tak. Nara. Pereł nie masz? Dobra, teraz, teraz to już spróbuję uciec, nie? Teraz to już na luziku. Dobra, zjemy sobie koksa. Za bosiki cię biją. Nigdy już się kurwa nie tepnę do tego śmiecia. To są takie śmiecie, nie? I ten kominiarz się kurwa ostatnio prosił on bana. A jeszcze go przekopałem ostatnio jak śmiecia, nie? Tego kominiarza.
B L cztery Kson. pięć złotych.
Czekajcie.
Topeczka.
Zróbmy tak. O, nara. Ej, perłę cyknijcie! Cyknij perłę! Cyknij perłę! Ej, to są takie śmietniki, nie? To są... Oni dostawali strychę, nie wiem, to są takie śmiecie, to są kurwa te twistedy, nie? Czekajcie, trzeba znaleźć jakiś ten. O, no elegancko. Dobra perła. A! Widzę, widzę światełko w tunelu! Widzę światełko w tunelu! Dobra perła, gratulacje.
Dobra. Eee! No co to jest? Co to za gówno jest? Czekajcie. Co to jest za gówno? Hmm. A to są takie śmiecie, nie? Jeszcze mi klata pada. Ale musiałem dwadzieścia bomb tu wycykać, nie? dwadzieścia bomb wycykałem, bo pereł nie miałem. Przecież to jest hit, nie? To jest hiciorek. Czekajcie, zróbmy tak.
Składam ziarnko do ziarnka.
Przecież oni mają perły, oni mnie kurwa tylko zabiją dlatego, że mają perły, nie? Wtedy to będzie beka. Hmm. Dobra, co ty kurwa próbujesz tym kominiarzem? Dzięki za donata. E, dobra. Teraz? Teraz to chłopaki nara. Nara. Dobra, nara. Jeszcze tu, żebym wleciał. O, nara! L na czacie! Nara, wieśniaki! Nara, czaisz tym mononkiem i tym kominiarzem. I za to jest teraz ban, więc gratulacje. To dawaj. Ja bez hełmu to taki teren trochę średni. No już niech będzie. I możesz uciekać, nie? Każdy z nas może uciec, żeby nie było. To dawaj, fiflak. Ja bez hełmu jestem, nie? <laughs> Patent, co mi łeba daje. Fiflak, sam, sam wpadłeś w swojego łeba, nie? Dobra perła, fiflak. Ej, padam, padam, jem koksa. Do, dobra perła, fiflak. Dobra, co to za perła? No dobra, jeszcze ja jako perłę cyknęłem, nie? Co to za perła była? Ej, dobra, zdejmuję buty, fiflak, chyba, żeby było ci łatwiej, co? Ale dobra, w sumie teraz coś mi leci H P. Co ty robisz, fiflak? Ty padniesz, debilu! Cieszę się, że cię przestałem bić. Dobra, zdejmę jej buty. Masz, zdejmę jej buty, ale chodź do góry. Ej, dobra, teraz to za dużo H P leci, nie? Teraz to za dużo H P aż leci.
Doszedłem sam, nie wiem jak. Zniknął cień, opada mgła. Ej, ziomu, już nie muszę się bać.
Avatar Sigma. trzydzieści pięć złotych. Dobra, spróbuję.
Dobra, jaka perła, fiflak, co ty robisz? Fiflak jako perełeczkę se cyknął, nie? No, e! Mam, mam, mam! No nie! No debilu! Dobra, mam, uff. Ledwo, ledwo. Ciekawe co Fiflak miał, nie? Autototem nie miał autototemu. W sumie mogę ci to oddać, dawaj Fiflak, biłeś się, to ci to oddam. Chodź Fiflak. Oddam ci to. Fiflak. I ty nie masz. Hitam cię, żebyś nikogo nie tepnął. Dobra, no to chyba możemy się... Ej, ty masz Excalibur przecież!
Nie, no coś mi się wydaje, że ja nie będę dał rady, jak ty masz ten. No dobra, zobaczymy. Ty masz całego seta plus siedem albo plus sześć. Przecież ja ci nic pewnie nie będę zabierał, no dawaj. No ty masz Excalibur Ninja przecież. No dobra, no możemy się bić. No ale ty, wy, ty hitami... Hitami ja wygrywam, a ja mam mniej H P, nie? No więc jest lekka beka. Jest lekka beka, ja nie mogę do tylu H P ryzykować. Czekajcie, ja się... Ja się muszę zregenerować, nie? Czekaj, ninja, ja pójdę tutaj na ten równy. Dobra, jak mnie wkurza ta łopata, nie? Nie no, ja się boję, że on tu kogoś tepnął, nie? Na poważnie się boję, że on kogoś tepnął. Hmm. Dlaczego ja nie mogę bloku widmo użyć? Ej, ja nie mogę bloku widmo użyć, czemu niby? Ja nie mogę bloku wi- widmo użyć. Dobra, co za debil wpadł tam? Będzie totem? Ale że co będzie totem? Ej, pięć minut, widzowie! pięć minut, serio, te czterysta ka to jak za darmochę. Chodzi wtedy. Dobra, cykam peru, nie no, on mi strasznie dużo zabiera, nie? No ciężko jest. Czy mam trzydzieści serc? Bo użył na mnie eventówki takiej jednej. No i dobra, on tu za mną skoczy, nie? Pa, jeszcze uciekł, nie? Jeszcze ucieka. Ej, ninja! E! Widzieliście to? Mu coś padło? I od razu to miał. Czym się wydaje? Słyszeliście to? Słyszeliście to? Mu coś padło i on to od razu, od razu to założył. Widzieliście to czy... Co to było, ninja? Już jest G G. Nie no, zobacz ile mi H P leci, nie? Ja nie mogę nic zrobić. Dzięki propozycja. Gdyby nie ty, to sztopka by się skończyła. Nie no, ja nie mogę nic zrobić. On mi za dużo H P bije, nie? To szczerze to jest akurat przesada.
P R zero pozycja podkreślenie.
Ninja, ty powinniśmy jakoś dopasować sety.
osiem złotych. Kropka, kropka, kropka.
Bo ja ci daję często więcej hitów, a i tak mam mniej H P od ciebie, nie? I tak mam mniej H P od ciebie, więc... No, to jest powalone. Dobra, gdzie on wpadł? No i perła. I orka będzie. Ej, szkoda itemów, tak szczerze. No nie, no dobra. Ninja, zabierasz mi więcej H P jak coś. Zabierasz mi więcej H P, a i tak uciekasz, nie?